Electrolux WELL W Q osiemdziesiąt jeden Allergy U V usuwa do dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu dziewięciu setnych procent bakterii i alergenów, sprawiając, że przestrzeń stanie się niezwykle przyjazna dla alergików. Innowacyjna szczotka z technologią U V gwarantuje maksymalną higienę w Twoim otoczeniu. Promienie wnikają w głąb tkanin, a pięciostopniowy system filtracji usuwa bakterie i alergeny. Powietrze wychodzące z odkurzacza jest czyste i pozbawione zapachu typowego dla odkurzania. Wygodę zapewnia konstrukcja dwa w jednym. Wystarczy wyciągnąć zintegrowany odkurzacz ręczny, którym posprzątasz wnętrze samochodu oraz trudno dostępne miejsca. Odkurzysz cały dom bez konieczności ponownego ładowania. Czas pracy w trybie eco wynosi aż pięćdziesiąt pięć minut. Ergonomiczny kształt zapewnia łatwy dostęp do każdego zakamarka przestrzeni, którą sprzątasz, a zamontowane z przodu oświetlenie L E D pozwoli dostrzec najmniejszy brud nawet pod niską szafką. Koniec z bólem pleców i zmęczeniem podczas sprzątania. Niska odczuwalna waga, zaledwie dziewięćset gram, sprawia, że sprzęt możesz obsługiwać nawet jedną ręką. Zintegrowany system przechowywania akcesoriów ułatwi szybką zmianę końcówki. Nowoczesny design i pionowa konstrukcja sprawiają, że odkurzacz jest łatwy do przechowywania i zajmie niewiele miejsca, bez konieczności mocowania specjalnych uchwytów. Dołączone do zestawu akcesoria pozwalają zadbać o czystość w całym domu.